Kolejny wtorek, a więc kolejny radiowy Ekspres Studencki, magazyn z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Dziś powiemy o dwudziestym drugim Międzynarodowym Forum Polonijnym w murach naszej uczelni. Na wydarzenie przybyli goście z całego świata. A przy mikrofonie Miłosz Rajczakowski, zapraszam.
Radiowy Ekspres Studencki.
W ubiegły piątek pod hasłem Patriotyzm w kulturze i tradycji narodowej rozpoczęliśmy dwudzieste drugie Międzynarodowe Forum Polonijne. Swoim honorowym patronatem objął je prezydent doktor Andrzej Duda. Wydarzenie otworzyła msza święta w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji, której przewodniczył ojciec rektor doktor Zdzisław Klafka. W swojej homilii ojciec rektor powołał się na nauczanie świętego Jana Pawła drugiego, podkreślił ważność zachowania tożsamości polskiej oraz dbanie o kulturę i zwyczaje polskie na całym świecie.
To są nasi ambasadorzy, dobrze o tym wiemy, naszej kultury, naszej tradycji. I tam uczestniczyć dla mnie we mszy świętej jako ksiądz, słuchać ten język polski, te śpiewy z innym trochę akcentem, ale tak pielęgnowane i tak z takim zaangażowaniem, naprawdę człowiek się wzrusza i na nowo zaczyna wierzyć też i w swoje, swoje powołanie, gdziekolwiek się udamy, ale
Oficjalnego otwarcia dokonał marszałek Senatu Rzeczpospolitej Stanisław Karczewski. Do zgromadzonych reprezentantów Polonii skierował szczególne słowa.
To jest praca ustawiczna, ciągła, codzienna. Wspieramy Polonię środkami budżetowymi. Mamy kwotę stu milionów złotych na wspieranie Polonii. To duża ilość pieniędzy. Udało nam się w ubiegłym roku uzyskać w budżecie właśnie taką kwotę, zwiększyć o dwadzieścia pięć milionów finansowanie Polonii. Finansujemy przede wszystkim oświatę. To jest nasza taka podstawa, baza. Najważniejsze jest, aby jak najwięcej młodych Polaków przyciągać do Polski nauką języka polskiego i to robimy.
Podczas swojego przemówienia marszałek Senatu poruszył wątek spotkań na wschodzie Europy, pochwalił mieszkających tam Polaków za troskę o zachowanie tradycji narodowej i religijnej. Przy Stanisławie Karczewskim głos zabrał także Jan Cytowski, reprezentant Polonijnej Rady Konsultacyjnej.
To jest jedyne miejsce chyba, kiedy wyartykułowane mogą być tak naprawdę ważne, istotne problemy, które nawet w tej naszej, że tak powiem, obecnej sytuacji w Polsce nie są artykułowane, bo pewne działania, które widzimy obecnej ekipy rządzącej, tak zwanej dobrej zmiany, one niewątpliwie są dobre, ale mimo wszystko jest jeszcze wiele elementów, które szczególnie na zewnątrz Polski widać dużo jaśniej i dużo bardziej wydatnie. Sprawa zasadnicza to jest sprawa obrony dobrego imienia Polski Polaków. Przecież za mało w tej, w tej dziedzinie się robi w Polsce.
Podczas debaty Forum Polonijnego swój głos zabrał także prezydent Torunia Michał Zaleski. Podziękował on przedstawicielom Polonii za przybycie i życzył miłego pobytu.
Jesteśmy gotowi na przyjmowanie gości naszych, którzy są Polakami, ale mieszkają obecnie poza granicami naszego kraju. Z miłością wracają do swojej ojczyzny, do Polski. Organizujemy różne wydarzenia poświęcone spotkaniom z Polonią, a więc gościliśmy zjazd lekarzy polonijnych. Dwukrotnie organizowaliśmy w Toruniu letnie igrzyska sportowe Polonii z tysiącem osób na każdym z tych wydarzeń. W zeszłym roku organizowaliśmy forum gospodarcze polonijne, a w tym roku już niedługo, bo w połowie czerwca organizujemy zjazd nauczycieli polonijnych, a więc to są wydarzenia, które, mam nadzieję, sprzyjają wiązaniu naszego miasta z Polonią, ale oczywiście najważniejsze jest to, aby trafiali do naszego miasta także indywidualnie i spotykali się z nami, mieszkańcami, z wielką życzliwością i radością ich witamy.
Następnie profesor Mirosław Golon, dyrektor gdańskiego oddziału I P N, wygłosił wykład otwierający wystawę Sprawiedliwi Duchowni Archidiecezji Wileńskiej tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści cztery. W swojej wypowiedzi podkreślił, jak ważna jest znajomość prawdziwej, niezakłamanej historii naszego kraju.
Dlatego, że ta historia była wspaniała, była z jednej strony tragiczna, z ogromną ilością ofiar, a z drugiej była niezwykle wspaniała. Ona niesie za sobą tak wielkie przesłanie, bo uczy nas tego, jak ojczyznę kochać, jak dla ojczyzny się poświęcać, uczy nas tego, jakie mogą nas czekać zagrożenia w najtragiczniejszych, w najgorszych jak gdyby okolicznościach. Wobec tego jest na pewno nauczycielką życia. Ona, jeśli znamy dobrze historię, no to możemy pewnym tragediom zapobiegać, wcześniej reagować. No chociażby wiadomo, że taka historia, która obejmuje wojny, uczy z reguły tego, że taki zwykły, bezrefleksyjny, naiwny pacyfizm nie prowadzi do niczego dobrego, bo wojny były, wojny nadal mają miejsce, do wojen trzeba być przygotowanym.
Natomiast poseł Jan Dziedziczak wskazał na wpływ kultury na promocję Polski za granicą. Zdaniem byłego wiceministra M S Z najważniejsze jest wyjaśnienie kontekstu naszej historii.
Trzeba w sposób atrakcyjny przedstawiać polską kulturę, polską historię. Drodzy Państwo, możemy powiedzieć, że na przykład komunizm upadł w Polsce, bo działał związek zawodowy. Problem polega na tym, że wtedy u odbiorcy zapewne z innego kraju wzbudzi się skojarzenie, przecież związek to ktoś, kto walczy o, nie wiem, lepsze światło w pracy, nie zrozumie kontekstu, czym był tak naprawdę Związek Solidarność w latach osiemdziesiątych w okresie komunizmu. Jeśli z kolei opowiemy, że komunizm w Polsce w latach osiemdziesiątych obalił największy ruch wolnościowy w dziejach ludzkości, dziesięciomilionowa Solidarność, prawda, że zrobi to zupełnie inne Inne wrażenie na rozmówcy, jeżeli jeszcze właśnie opowiemy, że żeby należeć do Solidarności, trzeba było podjąć ryzyko, że były represje systemu totalitarnego, że ginęli ludzie, a mimo to aż dziesięć milionów ludzi się w to zaangażowało i stworzyło ten największy ruch w dziejach ludzkości, no to robi to na naszym odbiorcy wrażenie i rozumie on ten kontekst.
Jednym z prelegentów był także profesor Robert Schwartz, amerykański lekarz i członek grupy doradczej prezydenta U S A Donalda Trumpa. W wykładzie na temat AIDS podkreślił, jak ważna jest profilaktyka.
We need all religious organizations involved.
Potrzebujemy zaangażowania wszystkich organizacji religijnych.
Obviously, the Catholic Church is the backbone of Western civilization in Europe, and it's under attack in Western Europe, as you must know.
Oczywiście Kościół katolicki jest kręgosłupem dla wschodniej cywilizacji Europy. Jest on pod atakiem we wschodniej Europie, o czym musimy wiedzieć i pamiętać.
So, you, you know, you want to encourage
Musimy zachęcać do nawiązywania relacji, które są permanentne.
relationships that are permanent. You want to encourage monogamy.
Zachęcać do monogamii.
You want to discourage intravenous drug abuse.
Musimy odradzać nadużywanie narkotyków.
Surprise.
Niespodzianka.
You want to hope that if you have a blood transfusion, you're not getting it on vacation in a third world country where the blood isn't safe.
Chcemy mieć nadzieję, że otrzymując transfuzję krwi, nie robimy tego w kraju trzeciego świata, gdzie krew może być skażona.
So that's the basic idea, but it's a serious problem.
To jest podstawowa myśl. I to jest poważny problem. Według danych statystycznych co roku przybywa czterdzieści tysięcy osób zakażonych wirusem AIDS. W przeciągu ostatnich czterdziestu lat z powodu zakażenia i postępu choroby w samych Stanach Zjednoczonych zmarło siedemset tysięcy osób.
To jest Radiowy Ekspres Studencki.
dwudzieste drugie Międzynarodowe Forum Polonijne to miejsce spotkań wielu zagranicznych reprezentantów środowisk polonijnych. W wydarzeniu wzięły udział między innymi takie osoby jak Tomasz Machura, przedstawiciel Zjednoczonej Polski w Wielkiej Brytanii, Hubert Gorczyca, dziennikarz T V P Polonia w Norwegii, kapitan żeglugi wielkiej Józef Gawłowicz czy Mira Modelska-Kritsch z U S A.
Jestem po raz trzeci na, na forum polonijnym w Toruniu i jest to bardzo ważne miejsce, w którym można dyskutować na temat problemów Polonii. Polonia każda ma swoją specyfikę lokalną, ale na pewno jest wiele rzeczy, które łączy Polonię i podobny, przed podobnymi wyzwaniami stoi Polonia, niezależnie od kraju, w którym się znajduje.
Jestem tutaj po raz kolejny, chyba już trzeci. Jeżdżę na różne fora polonijne, zjazdy, konferencje, nie tylko tutaj, ale i w Warszawie, w Toruniu. Ja się cieszę, że mogę się spotkać z przyjaciółmi.
Uważam, że tak. Od Edynburga do Pekinu i od Montevideo do Teksasu, gdzie mieszkają Polacy, oni bardzo tęsknią, a część z tych Polaków naprawdę kocha ojczyznę i w sposób taki irracjonalny, więc tym bardziej nasz ośrodek, który już ma te dwadzieścia dwa razy, a kiedyś będzie czterdzieści cztery, jak mówił poeta, spełni swoją rolę.
I uważam, że wszyscy, prawda, dzieci tych Polonusów ze Stanów Zjednoczonych, to, no, to jest wielka strata, że wielu z nich jeszcze nie odkryło tej uczelni z autopsji.
Forum Polonijne przewidziało także specjalne spotkanie dla naszych studentów. Młodzież spotkała się z dyrektorem Biura Rzecznika Praw Dziecka Anną Malinowską.
Dzisiaj odbędę spotkanie ze studentami. Sama jestem absolwentką Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej i to właśnie tutaj w tej szkole powiedziano mi o możliwościach pracy w administracji publicznej. I właśnie dlatego to spotkanie, ponieważ chciałabym zachęcić też opowiedzieć o możliwości, jak w ogóle dostać się do szkoły, tak? Jak wygląda proces kształcenia i co taki słuchacz będący już w tej Krajowej Szkole Administracji Publicznej, to jest szkoła rządowa, co może osiągnąć, tak? I gdzie później może pracować, takie powiedzmy ścieżki kariery w administracji publicznej. Wydaje mi się, że tutaj akurat dobór studentów, którzy tutaj są w szkole, jest idealny, ponieważ no tutaj studenci uczą się postawy służebności, tak, służby. Rozumieją to słowo, a takich właśnie y, osób poszukuje Krajowa Szkoła Administracji Publicznej, więc mam nadzieję, że uda mi się zachęcić tutaj niektórych studentów.
W czasie forum nie brakowało także sekcji kulturalnej. W sobotę wystąpił między innymi rumuński zespół Mała Pajana.
O, jest to, jest dobrze, jest dobrze, bo, bo są Polacy tam w Rumunii, nie? Ale też mamy, o, jest ten zespół polski i też nas Rumuni zapraszają, a my się mamy tam dobrze z Rumunami, także nie ma problemów. I oni też mają zespół i my też. I często nas też zapraszają, bo jak widzicie, my mamy takie stroje, a Rumuni mają całkiem inaksze te stroje. I także my są wszędzie widziani, też nas zapraszają i mamy się dobrze z nimi.
Na tej tu łące zielonej pasła pasterka baranka i od samego poranka słyszała głos uśmiechniony.
Dzień zakończył występ operowego śpiewaka Witolda Żołądkiewicza. Pod akompaniamentem pianisty Roberta Matusiaka zagrali oni najpopularniejsze utwory Moniuszki, które, jak podkreśla wykonawca, na arenie międzynarodowej mogą być naszą wizytówką.
Moniuszko był naprawdę wybitnym kompozytorem, a poza tym, no, jak nikt inny potrafił zawrzeć taką esencjonalną polskość w swojej twórczości. Pierwsze nazwisko, które przychodzi do głowy, że kogo chcielibyśmy, no oczywiście Chopin. Chopin jest, można powiedzieć, przebił się. No. Natomiast Moniuszce może jeszcze trzeba trochę pomóc, i, ale warto to zrobić, bo jak najbardziej swoje miejsce, ważne miejsce w kulturze polskiej oczywiście, ale również w kulturze europejskiej ma.
Obok toruńskiej uczelni spotkanie współorganizowali marszałek Senatu R P Stanisław Karczewski, Instytut Pamięć i Tożsamość imienia Świętego Jana Pawła drugiego oraz Polskie Stowarzyszenie Morsko-Gospodarcze imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. Patronat medialny nad forum objęły między innymi Radio Maryja i Telewizja Trwam.
A teraz zapraszamy na magazyn. W dzisiejszym magazynie porozmawiamy na temat English Language Day, a jest to dzień w całości poświęcony językowi angielskiemu, który organizuje kierownik Studium Języków Obcych w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej, pani magister Dorota Hoffman, która dzisiaj wraz ze mną jest w studio. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Na początek proszę powiedzieć naszym słuchaczom, na czym polega to wydarzenie i jaki jest jego cel.
jedenaście lat temu wśród lektorów Studium Języków Obcych w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej powstał pomysł organizacji Dni Kultury Języka. Pomysł ten ma służyć właśnie studentom, aby stworzyć przestrzeń edukacyjną nie tylko na zajęciach, ale również poza nimi. W tym roku jest to Dzień Kultury Języka Angielskiego. Podczas tego wydarzenia prezentowana jest historia, kultura, sztuka, a nawet kulinaria krajów anglojęzycznych.
Czy mogłaby pani zdradzić część tego, co przygotowali studenci na obchody tego wydarzenia?
W ramach Dnia Kultury Języka Angielskiego, który obchodzony jest dziewiątego maja w czwartek, na który serdecznie zapraszamy, studenci przygotowali, zaprojektowali dwa pokoje zagadek, tak zwane escape rooms. Nie mogę zdradzić, co w nich będzie się znajdować, ale jest to, są to pokoje zagadek, w których mm, zwycięska drużyna, która najszybciej dojdzie do rozwiązania zagadki, otrzyma nagrody. Prezentowane też będą z programu Erasmus naszych polskich studentów, będą prezentowane wspomnienia, właściwie ich doświadczenia z pobytu na studiach, na praktykach w ramach programu Erasmus, na które serdecznie zapraszamy, a wieczorem studenci zapraszają na degustację przygotowanych przez nich potraw. Ponadto dzień kończymy jak zawsze apelem jasnogórskim. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję za rozmowę.
Z Panem Bogiem dziękuję.
A już za chwilę usłyszycie o najbliższych wydarzeniach. W najbliższym tygodniu studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej organizują Dni Kultury Języka. Już dziewiątego maja w murach naszej uczelni wystartuje tak zwany English Day. Z tej okazji uczestnicy skorzystają z wielu atrakcji, między innymi Escape Rooms, czyli pokoje zagadek, irlandzki taniec czy wykłady związane z projektem Erasmus. I tak kończymy kolejne wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego. Nie zapomnijcie, że możecie odwiedzać nas na naszych portalach społecznościowych, Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Słyszymy się w przyszłym tygodniu o stałej porze, a żegna się z wami Miłosz Rajczakowski. Do usłyszenia.